Witajcie, witajcie moi kochani. Dzisiaj środa. Zobaczmy, co chce nam powiedzieć uniwersum. Kapłan. Oj, moi drodzy, patrzcie, jak pięknie ta karta jest przedstawiona tutaj. Wiara, wiara, wiara w coś wyższego, wiara w lepsze jutro, wiara w Boga, wiara um, we własną religię, kochani. E, kapłan mówi nam o tym, że e, powinniśmy wierzyć w lepsze jutro, powinniśmy wierzyć, że jesteśmy częścią czegoś, czegoś większego. Ale kapłan również mówi o związkach, mówi o tym, że jesteśmy z kimś związani, z kimś, z kim łączy nas e, związek małżeński lub szansa na to, żeby być w tym związku małżeńskim. Kapłan to także nasze wartości i ideały. Więc moi drodzy, życzę Wam dnia, w którym pełnego, peł, pełnego uniesień, tak? Uniesień na najwyższym poziomie. Jest to wspaniały dzień do rozwoju duchowego, więc medytujcie, rozmawiajcie z Bogiem, rozmawiajcie z samym sobą i swoim wyższym ja. Buziaczki!